Siema, z tej strony Damian i witam Was na kanale TrapTV. Tradycyjnie zapraszam do zasubskrybowania kanału, jeśli interesujesz się amerykańską sceną hip-hopową i bez zbędnego przedłużania lecimy z filmem. Dziś zajmiemy się Kanye Westem, który jest niekwestionowaną ikoną amerykańskiej muzyki już od dłuższego czasu. Artysta świetnie również radzi sobie pod względem biznesowym, gdyż zbudował ogromną markę, która przynosi ogromne zyski. Mówimy oczywiście o butach Yeezy, dzięki którym w ciągu ostatnich 12 miesięcy zarobił aż 150 milionów dolarów. Jest to świetny wynik, ponieważ jego majątek wyceniany jest na około 250 milionów dolarów, czyli w ciągu ostatniego roku na Yeezy zarobił ponad połowę tej kwoty. Pierwszy model tych butów zadebiutował w 2009 roku, co ciekawe pod marką Nike. Dopiero 4 lata później Kanye zdecydował się na przenosiny do Adidasa, co jak później się okazało było świetnym posunięciem. Liczby, jakie osiąga biznes Kanye Westa, mogą śmiało powiedzieć, że raper wszedł w najlepszy moment swojej kariery. Jeszcze 3 lata temu świat obiegły newsy informujące, że Kanye West ma ponad 53 milionów długu, a Kanye w tamtym okresie zgłosił się do szpitala z objawami bezsenności i psychozy. Jego hospitalizacja wtedy potrwała ponad tydzień. Dziś nikt na pewno nie może powiedzieć, że artyście się nie powodzi. Jak sam mówi, we wszystkim co robię jest trochę Lamborghini. Yeezy to Lamborghini butów. Myślę, że większość osób znających się na tym biznesie mogłaby przyznać mu rację. Skoro ustaliliśmy już, że Kanye zarabia ogromne pieniądze, to na pewno interesuje Was, w jaki sposób wydaje ową fortunę. Właśnie dlatego przygotowałem dziś dla Was kilka przykładów. Jako że sam bohater dzisiejszego filmu mówi, że we wszystkim co robi jest trochę Lamborghini, to dziwne by było, gdyby owego nie posiadał. Raper posiada Lamborghini Aventadora, który zazwyczaj kosztuje aż do 400 tysięcy dolarów. Jednak Kanye posiada kustomizowanego Aventadora wartego 750 tysięcy dolarów. Ciekawostką jest, że samochód był prezentem od jego żony Kim Kardashian West. Kolejne miejsce na liście zajmuje Bugatti Veyron warty aż 2 miliony 400 tysięcy dolarów. Właśnie tyle trzeba zapłacić za samochód limitowanej edycji, który na rozpędzenie się do 100 km na godzinę potrzebuje zaledwie 2,5 sekundy. Przechodzimy do biżuterii, a konkretnie do pierścionka, który nie do końca Kanye posiada, lecz zakupił go dla swojej małżonki jako pierścionek zaręczynowy. Pierścionek zawiera 15-karatowy diament warty aż 4 miliony dolarów. I jest to bez wątpienia jeden z najdroższych zakupów Kanye Westa. Nie jest to jednak droższe od prywatnej wyspy na Karaibach, którą Kanye zakupił na swoje 40. urodziny. Jednak to nie był prezent dla niego, lecz dla jego dziecka. Prezent ten kosztował go aż 12 milionów dolarów, co na pewno jest jednym z droższych prezentów, jakie kiedykolwiek zostały kupione. Kolejną pozycję zajmuje dom rodziny West, znajdujący się w Kalifornii. Posiadłość zawiera studio nagraniowe, dwa spa, dwa baseny, winnice i ogromne salony, które zostały pięknie i minimalistycznie zaprojektowane. Co ciekawe, remonty tego miejsca zajęły ponad 4 lata, jednak efekt końcowy przekonuje, że ten czas nie poszedł na marne. Ostatnią już rzeczą na naszej liście jest prywatny odrzutowiec, a dokładnie Boeing 747 Jet. Samolot posiada dwa piętra i oferuje aż 600 miejsc, co czyni go jedną z największych latających maszyn w rękach prywatnych.
Odrzutowiec był prezentem od samego Adidasa i został nazwany pływającym biurem Yeezy. Jest w pełni wyposażony w luksusowe sypialnie, przytulne sofy, jadalnie i biuro dla samego Kanye Westa. Napiszcie na dole, która z tych wszystkich rzeczy zrobiła na Was największe wrażenie. A na dziś to tyle. Jak zawsze przypominam o subskrypcji kanału, żebyście mogli być na bieżąco. A jeśli film Ci się spodobał, to możesz docenić naszą pracę łapką w górę. Dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!